Hanna Stefania Gucwińska urodziła się dwudziestego piątego kwietnia tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego w Warszawie. Z wykształcenia była zootechnikiem. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku rozpoczęła pracę w ogrodzie zoologicznym we Wrocławiu. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku wyszła za Antoniego Gucwińskiego. Para przez wiele lat szefowała wrocławskiej placówce. Hanna i Antoni Gucwińscy przez wiele lat prowadzili niezwykle popularny program telewizyjny Z kamerą wśród zwierząt. To był hit. Gucwińscy w przystępny sposób opowiadali o przyrodzie i życiu zwierząt. Audycja nie schodziła z anteny przez kolejne trzydzieści lat. Choć z początku ani Hanna i Antoni nie wiedzieli, jak zachowywać się przed kamerą. Hanna Gucwińska od śmierci swojego męża w grudniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku podupadła na zdrowiu. Krótko po tym, jak dostała telefon o śmierci małżonka, sama trafiła do szpitala i nie mogła nawet uczestniczyć w uroczystościach pogrzebowych. Hanna Gucwińska zmarła dwunastego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. O jej śmierci poinformował prezydent Wrocławia Jacek Sutryk. Zmarła Hanna Gucwińska, wieloletnia legendarna dyrektorka wrocławskiego zoo razem z mężem Antonim Gucwińskim, zmarłym w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Przez lata program Z kamerą wśród zwierząt, który prowadziła, uczył nas wrażliwości wobec naszych braci mniejszych. Będzie nam jej ogromnie brakować, napisał w niedzielny wieczór Jacek Sutryk. Zobacz też, zmarła młoda gwiazda T V N, U. Zaledwie dzień wcześniej wrzucała zdjęcie ze szpitala w wieku osiemdziesiąt pięć lat zmarł legendarny wokalista Piwnicy pod Baranami. Polska w żałobie nie żyje dziennikarz T V P. Prowadził znany program Nie żyje aktor ojca Mateusza Irancza. Miał pięćdziesiąt osiem lat.